Pewien mało rozgarnięty nastolatek kochający morskie przygody postanawia zostać piratem. Szybko ogarnia sobie załogę, a potem statek i wyrusza ku przygodzie. Ja wcale tutaj nie opowiedziałem początku One Piece'a, tylko Janko Pistoleta. Możecie mi nie wierzyć, ale recenzję Janko Pistoleta zaplanowałem już dawno. Ostatnio okazało się, że Egmont postanowił ten komiks wydać powtórnie, dlatego miejcie na uwadze, że recenzuję stare wydanie. Poza pierwszym epizodem wszystkie opowieści wydają się być schematyczne. Król zleca Janko Pistoletowi jakieś zadanie, posłaniec znajduje go w Nantes, w karczmie pod kulawym korsarzem. Janko Pistolet rzuca się w wir przygód i wypełnia powierzone zadanie tylko po to, aby dowiedzieć się, że król się rozmyślił. Po drodze jest całkiem sporo gagów, których nie powstydziłby się sam Jack Sparrow. Możemy liczyć na wyprawę po piracki skarb, morskie walki, ale też kolonizowanie Afryki i odkrywanie Ameryki Północnej, a na koniec musimy zaopiekować się pewnym genialnym naukowcem. Graficznie Janko Pistolet bardzo się zestarzał, ale jeśli komuś odpowiadają inne dzieła tych autorów jak Asterix, to nie powinno mu to szczególnie przeszkadzać. Tak jest ze wszystkim poza głównym bohaterem. Autorzy najwyraźniej nie byli zadowoleni z jego twarzy, gdyż w dwóch ostatnich rozdziałach różni się ona od wcześniejszych. Kolory robią wrażenie nieco wyblakłych, a na jednej z kart zupełnie się rozjechały. Świat i ubiór odpowiadają temu z epoki, jaką był osiemnasty wiek, a rysunek odpowiada temu frankofońskiemu z lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Część robi wrażenie raczej pobieżnych szkiców niż wersji ostatecznej. Przedstawienia Afrykanów, Indian oraz Azjatów są stereotypowe i przez niektórych mogą zostać odebrane jako obraźliwe, rasistowskie albo niepoprawne politycznie. Janko Pistolet jest chyba najstarszym komiksem, jaki recenzowałem do tej pory. W Polsce ukazał się on w dwa tysiące ósmym roku, a oryginalnie w belgijskim dodatku do pisma La Libre Belgique o nazwie La Libre Junior. W częściach w latach pięćdziesiątych. Przy czym wydanie albumowe ukazało się dopiero na przełomie tysiąclecia.
Początki rozdziałów zawierają oryginalne plansze tytułowe po francusku. W najnowszym zostały one przetłumaczone na polski. Na sąsiedniej stronie mamy informację, kiedy dokładnie ukazały się części albumu. Nie ma możliwości, aby ktoś pomylił komiks z innymi autorami, ponieważ każda karta jest podpisana. Samo wydanie oceniam na bardzo przyzwoite. Zastosowano bardzo twardą, błyszczącą okładkę. Z tyłu króluje biel i przypomnienie, iż jest to legendarny cykl komiksowy. Wewnętrzna strona okładki zawiera szkic bitwy morskiej. W środku mamy dwieście dwadzieścia cztery strony papieru offsetowego. Pierwsze cztery strony zawierają artykuł o powstaniu komiksu, a z tyłu jest okładka czternastego numeru Pilote, przedstawiająca Janko Pistoleta w towarzystwie Rosine, innej znanej postaci komiksowej tego okresu. Karta nadaje się na plakat. Komiks jest owocem współpracy René Goscinnego i Alberta Uderzo. Obaj twórcy należą do najwybitniejszych w historii komiksu. Współtworzyli zręby nowoczesnego komiksu frankofońskiego. W tym duecie za scenariusz odpowiada René Goscinny. Jest on synem polskich imigrantów żydowskiego pochodzenia. Studio Walta Disneya nie poznało się na jego talencie i nie zatrudniło go jako rysownika. Scenarzystą został dopiero po poznaniu Morrisa, z którym stworzył Lucky Luke'a i Alberta Uderzo. Goscinny zmarł podczas testu wysiłkowego serca w wieku pięćdziesięciu jeden lat. Albert Uderzo był Francuzem włoskiego pochodzenia. Na przeszkodzie edukacji artystycznej stanął jego daltonizm i kolorowaniem zajmował się jego młodszy brat Marcel. Podobnie jak René nie spełnił marzenia o pracy dla Disneya. Razem z Goscinnym założyli magazyn Pilote, gdzie publikowali wiele komiksów z Asterixem na czele. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Uderzo odzyskał prawa do Asterixa, których sześćdziesiąt procent odsprzedał dziesięć lat później wydawnictwu Hachette, a w roku dwa tysiące jedenastym odsprzedał resztę, by przejść na emeryturę. Zmarł niedawno, bo w dwa tysiące dwudziestym roku. Ogólnie rzecz biorąc, Janko Pistolet dość poważnie się zestarzał. Zarówno jeśli chodzi o kreskę, jak i fabułę oraz humor. Ale w dalszym ciągu jest to pozycja warta uwagi. Polecam go fanom twórczości Goscinnego i Uderzo oraz zainteresowanym historią komiksu. Dotarliśmy do plusów, więc co można wymienić? Przede wszystkim wydanie, przygoda i ten stary humor, który mi jednak odpowiada. A minusy?
No jednak jest to trochę przestarzałe trąci myszką i dla niektórych może się wydać obraźliwe. A jeśli chodzi o moje oceny, to grafika dwa na trzy, fabuła dwa na trzy, a wydanie trzy na trzy. Moja absolutnie subiektywna ocena to siedem na dziesięć. Jeśli chodzi o Janko Pistoleta, to to by było na tyle. Jeśli filmik się podobał, no to wiadomo, łapka w górę. Jeśli macie mi coś do powiedzenia, no to od czegoś są komentarze. Możecie mi też wspomóc przez ten link w Patronite, ale też możecie obejrzeć inny filmik. Więc to by było na tyle.